Dzień dobry, witam wszystkie osoby spod znaku Wodnika i zapraszam na bardzo ogólną oczywiście analizę roku 2023 dla Waszego znaku. Ogólną, tak jak powtarzam, opiera się ona tylko i wyłącznie na tranzytach w stosunku do Waszego Słońca. Czasem jest tak, że wystarczy zmienić jeden składnik, a różnica będzie ogromna. Takie motto, można <laughs> powiedzieć. Rok Marsa, rok przewodzenia, rok dominowania, jazdy na pełnym gazie. Mam na myśli prędkość, nie inny gaz <laughs> oczywiście. To jest rok, kiedy odzyskujecie wolność, taką możliwość samostanowienia o sobie i macie potrzebę rozejrzeć się za tym, co dalej. No, oczywiście po kolei, uporządkuję to jakoś. Początek roku to może być sytuacja, kiedy chcecie sobie wiele zaplanować, ale summa summarum nic z tego nie wychodzi. Trzeba się z tym pogodzić. I podarujcie sobie już autokrytykę, nerwowe ruchy, czy też zżymanie się na siebie lub okoliczności. Nic to nie da. Macie coś takiego, że kończycie cykl. Po pierwsze roczny. Po drugie 29-letni. Jakby na to nie patrzeć, 28-30 lat, tak? A to jest cykl Saturna, więc jakby na to nie patrzeć, jest co świętować i może świętowanie na początku roku będzie bardziej odpowiednie dla Was niż gonienie, nie wiadomo za czym, i próba złapania ułudy albo tego, czego już nie ma. Zatem bez mocowania się ze sobą i z innymi na początku roku. To jest taki układ, kiedy trzeba odpowiednio zadziałać w odpowiednim czasie, jak zwykle. Luty jest momentem wielkich miłosnych wyzwań. Pamiętajcie o tym. To jest przepiękna sytuacja, sceneria, gdzie dominują wynurzenia, górę biorą marzenia o spełnieniu sercowym. Coś takiego, coś pięknego. Jedziecie nawet na krańce ziemi, by odnaleźć uczucie, czy miłość wyznać, by pozwolić sobie na porywy sercowe, nie na to, by ciągle dywagować, tylko słuchajcie, nierozsądek życiowy, takie piękne pojęcie. Bądźcie nierozsądni życiowo, bo czymś takim jest czasem poczucie szczęścia. Może niekoniecznie wybierajcie się w podróż wtedy, kiedy Merkury jest w RC, bo czasem splączą się drogi, język kołkiem stanie, bo uczuciu nie zawsze można sprostać, zwłaszcza wtedy, kiedy i Mars, i Merkury są w RC. Mars do 12 stycznia, a Merkury do 18, bo wszystko, jak wiecie, mija i ich RK też. Wasz właściwy nowy rok rozpocznie się W czasie waszych urodzin oczywiście. Dodatkowo inaugurację roku dla wodnika podkreśli nów w waszym znaku z dnia 21 lutego i wreszcie Uran, który 22 stycznia przestaje się cofać. I macie, i będziecie mieć, i będziecie miały słuszne wrażenie, że życie zaczyna się od nowa, a to, co dobre, dopiero przed wami. I z tym nowym dla was rokiem idziecie nowym krokiem. Najpierw dopadnie was miłosne zanurzenie lub wy w końcu zaczniecie się wynurzać. A rok 2023 upłynie wam pod znakiem związków i rozwiązków i nie da się inaczej. Jako że już 8 stycznia Wenus przechodzi, 3 stycznia Wenus przechodzi do waszego znaku. Jest fascynacja całkiem nowa, całkiem świeżutka. Może być tak, że dopiero ktoś poznany i to jest to wow, w styczniu już. A to jest czas eksperymentów w relacjach, pora na to, aby zacząć być sobą w układach partnerskich. Taki delikatny rozbieg ta Wenus daje. O, może taka jest orientacja się w terenie, orientowanie się w terenie. A Lilith 8 stycznia wchodzi do Lwa. Ha, i ona wypunktuje wszystkie strony waszych relacji. A suchej nitki na nich nie pozostawi. Oczywiście to nie jest sytuacja negatywna, bo zazwyczaj jest tak, że o, Lilith, o, o, o. Nie. To jest moment nagiej prawdy. Nie zawsze ją kochamy. Luty to ogromna potrzeba otworzenia swojego serca. To są wyznania ważne dla dwojga. I w lutym możecie mieć potrzebę zwierzania się, przekierowania swojego życia i czasu tak, by więcej było w nim miejsca na uczucia. Marzec to jest najważniejszy miesiąc roku 2023 i on kompletnie zmienia rzeczywistość. Po 2,5 roku obecności, dodajmy nieprzyjemnej obecności Saturna w waszym znaku, ów Saturn przenosi się do ryb i odzyskujecie oddech, dawno wyczekiwaną wolność, ona właśnie nadchodzi. I w marcu podejmujecie szereg inicjatyw. Możecie mieć wrażenie, że teraz przychodzi czas na wszystko, co w ciągu ostatnich 2 lat nie miało miejsca, leżało odłogiem, bo nie mieliście siły i nie przejawiałyście w związku z tym żadnej inicjatywy. Bo trudno było o zdecydowane działanie w sytuacji walki o to, by utrzymać się na powierzchni. Wejście Plutona do waszego znaku, to jest też piękne, 23 marca poprzedzi nów, który to nów przyspieszy podejmowanie przez was decyzji. Jeśli można mówić o decyzjach, które będą obowiązywały przez całe lata, to właśnie w marcu stoicie przed taką ewentualnością.
I obejmujecie zakresem swojego działania całość. To, co w sercu wybrzmiewa, bo do końca jeszcze nie wybrzmiało, modyfikujecie w marcu. Nie czujecie się już związane i związani pustymi przysięgami, nie boicie się wyznać światu tego, co czujecie. Zawodowo to może być odejście z pracy, to przejście na własne rozliczenie, czy wyjazd, gdy ktoś inny zaproponuje wam lepsze warunki, bo do 16 maja warunki będą stawały się coraz to lepsze. Od komfortu do jeszcze piękniejszego i pełniejszego komfortu. Pluton wam przynosi rozeznanie globalne i ci z was, te z was, którzy i które interesują się giełdą, szacują, planują rozrost czy rozwój własnej firmy, korporacji, dokładnie wiedzą, skąd wieje wiatr i jak to z wiatrem bywa, szybko wykorzystują ten dobry wiatr, bo wiecie, jak jest z wiatrem. Wieje, a potem przestaje wiać. Wszyscy inni, albo w ogóle wszyscy, wszystkie osoby spod znaku wodnika porządkują swoje sprawy finansowe do 16 maja. To jest taka magiczna data. Potem część spraw finansowych może się nieco skomplikować, a wyczucie kierunku wiatru zanika, albo mamy flautę. W kwietniu zapadają decyzje o wyjazdach. Jeśli takie rozpatrujecie, to są to podróże do bardzo odległych miejsc albo praca w bardzo odległym miejscu. A w kwietniu, dokładnie do 24 macie szeroki zasięg. Wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Kontakty do tej pory nie do zrealizowania stają się nagle przyjazne. Mam na myśli aspekt pracy, rokowań, przeobrażeń firmowych, zyskania sponsorów, wsparcia i tak dalej, i tak dalej. I powiem tak, im dalej w sensie geograficznym sięgacie, tym lepiej, tak? Wyciągacie rękę, <laughs> wyciągacie ręce i w ogóle sięgacie marzeniami i wzrokiem bardzo daleko. Od 21 kwietnia do 15 maja mamy kolejną erkę Merkurego. No i nie wikłajcie się podczas jej trwania w spory o miedzę, ziemię, działki, pola, lasy, łąki i tak dalej. A spór może zacząć ktoś bliski. Siostra, brat, daleka krewna albo wuj z Ameryki. I niesprzyjający czas ku temu, żeby wygrać, żeby wygraną mieć w ręku. Tym bardziej, że wszystkie kwestie rozpatrywane urzędowo w tym czasie, podczas tej erki Merkurego, mogą wychodzić na waszą niekorzyść. Jasne, oczywiście, sytuację zawsze można odkręcić, a nawet należy, ale dopiero po 25 maja. Wcześniej szkoda waszej energii, gardła i pieniędzy.
No i o co jeszcze pytacie? O miłość, pewnie, że tak. <laughs> Najważniejsza w tym roku. Miłość po raz kolejny. Jasne. Wenus przechodzi do opozycyjnego, ale jakże w tym roku bratniego, siostrzanego i partnerskiego znaku lwa. Będzie w tym znaku lwa od 5 czerwca do 9 października. To jest niezwykły czas, niezwykle, niezwykle długi czas pobytu Wenus w znaku lwa, w ogóle w jednym znaku. No i to niezwykły czas dla Was i dla Waszego życia miłosnego. W czerwcu możecie powrócić do miłosnych treści sprzed lat, nawet <laughs> bardzo wielu. Zwłaszcza te osoby, które nie dały sobie szansy na miłość kiedyś tam, bo była za szybko, na przykład. One wracają. I to nawet na wieki wieków do tej jedynej, tej upragnionej, do tego wymarzonego. Sytuacja partnerska zmienia się na korzyść i dla waszego serca i w czasie od 5 czerwca do 23 lipca liczcie na miłosne cuda. Och, niesamowity moment. To również największe korzyści z zawieranych umów i kontraktów. Pamiętacie, im dalej w świat, tym lepiej. Po 23 lipca macie czas na miłosne faux pas. Faux pas takie sobie. Takie miłe szaleństwo. Miłosne. Taki romans parodniowy, który odmieni wasze serce i myślenie o miłości na zawsze. Sforujecie się, <laughs> czyli wypuszczacie się na wolność. Ktoś się wysforował, wybiegł przed to, co do tej pory znał, jeżeli chodzi o swoje emocje. Tak to jest. 23 lipca to jest taki układ, kiedy Wenus się cofa i stąd te związki parodniowe. Możecie się związać z kimś, kto jest w relacji. Taki skok gdzieś na ubocze, takie sercowe rozdroże. Cudowne zresztą. Cudowne sercowe manowce, ale zawsze. Ale to uczucie spowoduje, że nic już nie będzie takie jak przedtem. Zechcecie więcej od uczuć i więcej uczuć jednocześnie. W biznesie bardzo uważajcie, bo ten układ cofającej się Wenus to jest wiele niepozornych błędów. One na początku się wydają być błahymi. Wydaje się, że ktoś machnął na nie ręką, ale słono za nie zapłacicie już w październiku. Kiedy to będzie można spodziewać się kontroli, obliczeń, a przyglądaniu się waszemu działaniu bardzo uważnemu. To są również kontrole ze strony partnerów i ze strony czynników zewnętrznych, oficjalnych. No i może coś wypłynąć, niekoniecznie waszego, ale nieprzyjemnego, godzącego was na powierzchnię. Żadnych układów pomiędzy 23 sierpnia a 15 września. Przepłacicie, zapłacicie za nic, zostaniecie wykorzystani i wykorzystane do cudzej gry. W listopadzie nadrabiacie straty, jeśli są.
Lub rozwijacie związek, stary czy nowy. Niezależnie od ilości przebytych ze sobą dni i lat, czujecie się dobrze w swoim emocjonalnym otoczeniu. Niezwykły rok dla Was, jeżeli chodzi o emocje, o miłość, o uczucia. W końcu są takie, jakie chcecie, aby były, bo jesteście na to gotowi i gotowe. W grudniu zajmijcie się swoim zdrowiem, zainwestujcie w spa, pobyt oczywiście, lub sesję masażu, zregenerujcie się. Jeśli tego nie potrzebujecie, zróbcie sobie urlop. Piękny rok przed Wami. Kamień na cudowną balsamiczność serca to kwarc różowy, bo dzikości nie potrzebujecie, ale balsamu tak. Zapach jaśminu, gorzkiej pomarańczy i lawendy. A gdybyście chcieli się zagłębić w mechanizmy swojego ciała, to polecam pozycję taką aktywizującą, może harmonizującą z jogi, jeżeli ktoś ćwiczy jogę. To pozycja ryby. Oczywiście wiem, że jesteście wodnikami. Oczywiście zawsze mówię, to są asany, które należy sobie przygotować, trzeba też się rozgrzać i oczywiście skonsultować z nauczycielką czy z nauczycielem jogi. Jeszcze motto. Motto będzie od koziorożca. <laughs> Miej serce i patrzaj w serce. Adam Mickiewicz, romantyczność. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Pięknego roku, roku pełnego miłości i realizacji sercowej.